Hej, hej, hej! Witam Was ponownie na naszym papatkowym kanale. Mam na imię Renata i dzisiaj Wam chciałam opowiedzieć o tymianku. Właśnie teraz zimą. On ma niesamowite właściwości, które nawet może nie wiecie, a wykorzystujecie teraz zimą, słuchajcie, w różnych przypadłościach. Tymianek jest to takie zioło, które rośnie w naturalny sposób w rejonie Morza Śródziemnomorskiego. Kwitnie na fioletowo, też rośnie już teraz w Polsce, tak w całej Europie. Kwitnie, słuchajcie, od czerwca do sierpnia. Bardzo na fioletowo, często uprawiany w ogródkach, na balkonach, w doniczkach, gdzieś tam na parapetach. I jest bardzo, bardzo aromatyczny. Ziółka się zbiera, suszy i robi się z tego różne, różne produkty, o których zaraz powiem. Tymianek był znany od dawien dawna. W Egipcie olejkiem z tymianku balsamowano ciała, robiono z tego kadzidła, no i od zawsze był wykorzystywany w kuchni. Ale także, słuchajcie, od zawsze był wykorzystywany do leczenia różnych tutaj chorób układu oddechowego. W kuchni tymianek wykorzystujemy do pieczenia drobiu, dziczyzny, dodajemy go do zup, do różnych sałatek. I ma bardzo intensywny aromat i nie lubi połączenia, słuchajcie, z majerankiem. Nigdy nie łączcie tymianku z majerankiem, bo będzie z majerankiem i z estragonem. Nie lubi tymianek takich połączeń. Tymianek ma 2,5%, słuchajcie, olejków eterycznym. W tym jest tymol i karwakrol. Tymol i karwakrol, które mają właśnie takie działanie przeciwwirusowe, antybakteryjne i dlatego są takie fajne, słuchajcie, do stosowania na te górne drogi oddechowe. Często tymianek spotykamy w produktach na gardło, na kaszel i to zarówno ten suchy, jak i mokry. No i tutaj u nas w Papatce można też znaleźć takie produkty. Są różne karmelki, pastylki właśnie z tymiankiem, takie do ssania na kaszel. Co jeszcze znajdziemy? Syrop tymiankowy, tak? Też taki właśnie łagodzący kaszel. Fajnym produktem jest olejek tymiankowy. Olejek tymiankowy, który też tutaj możemy zastosować w różny sposób, tak? Olejek tymiankowy eteryczny, bo możemy go używać do inhalacji, do takich inhalacji w dyfuzorach, bądź w takich domowych kominkach, w których tutaj wlewamy wodę, podpalamy świeczuszkę, kilka kropel oleju tymiankowego wkrapiamy i to się bardzo fajnie ulatnia. Oprócz tego taki olejek tymiankowy możemy użyć do masażu, bardzo fajnie się sprawdza przy bólach reumatycznych. Też możemy go użyć do kąpieli, kilka kropel wkropić, także zastosowanie jest bardzo, bardzo fajne. Jakie właściwości jeszcze ma tymianek? On też bardzo fajnie wpływa na układ pokarmowy. Bardzo fajny dla niejadków. I taka szklaneczka naparu herbatki z tymianku przed jedzeniem wzmaga apetyt. Tak? Tutaj jest przecudowna herbatka, jedna z fajniejszych herbatek, herbatka tymiankowa. Jest to akurat tutaj herbatka taka luzem, przepiękna, aromatyczna. Tutaj nie jest sam tymianek, jest tego tymianku 50%, jest róża, sosna, malwa czarna. Ja tutaj specjalnie zaparzyłam, żeby Wam pokazać. No, żałuję, że nie możecie tego zapachu poczuć. Jest niesamowita i ona też właśnie na różne takie nieżyty jelitowe jest bardzo dobra, przy biegunkach. Też właśnie przed jedzeniem pijemy na apetyt, a tak po jedzeniu taka szklaneczka bardzo fajnie usprawnia pracę układu pokarmowego, ale też bardzo fajne przy przeziębieniu. Właśnie jak mamy kaszel suchy, mokry, to taka herbatka tymiankowa się fajnie sprawdza. I tutaj z doświadczenia jeszcze wiem, że herbata z tymianku bardzo fajnie się sprawdza przy takim suchym kaszlu palaczy. Tak? Jak ktoś tak dużo papierochów pali, to też warto sobie taką herbatkę tymiankową popijać, bo jest bardzo, bardzo fajna. Nie jest droga, a naprawdę jest znakomita. Co jeszcze? Tu już mówiłam, że wspiera układ pokarmowy, działa przeciwzapalnie. Bardzo często też olejek tymiankowy jest stosowany w kosmetykach, tak? Bo on ma też takie antybakteryjne działanie, przeciwzapalne i tutaj możecie go znaleźć na przykład w świetnym tymiankowym żelu do mycia buzi. Skutecznie oczyszcza, rozjaśnia, wygładza, łagodzi podrażnienia i tutaj oprócz tymianku jest jeszcze kwas jabłkowy. Bardzo fajny produkt. Bardzo często możecie go spotkać w produktach do skóry głowy przetłuszczającej się, skóry głowy takiej swędzącej, z łojotokiem. I tutaj jest właśnie też taki świetny, naturalny szampon do skóry głowy przetłuszczającej się, który ma właśnie w składzie tymianek, szałwię i rozmaryn. Ziołowy szampon naprawdę bardzo dobrze się sprawdza przy tej skórze głowy przetłuszczającej. Jak ma działanie przeciwzapalne, też go spotykamy w kosmetykach do higieny intymnej. I tutaj jest bardzo fajny z Pierpaoli Ekos płyn do higieny intymnej z ekstraktem z organicznego tymianku. Bardzo fajne, duże opakowanie, także też polecam.
No i oczywiście przyprawa kuchenna. Tutaj mam taką prostą od Greka, organiczną, bio, po prostu tymianek, całe gałązki, całe liście tymianku. Także widzicie, produkty są przewspaniałe, teraz szczególnie zimą do korzystania, herbatka, olejek eteryczny, różne syropki, pastylki, które działają właśnie przeciwzapalnie, antybakteryjne. No i zachęcam do stosowania. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Jeżeli Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie nam nasz kanał i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!